ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po sześciu długich latach kończy się druga wojna światowa, najbardziej krwawy i tragiczny konflikt zbrojny w dziejach ludzkości. Fakt, że milkną strzały, nie oznacza jednak, że w Europie zapanuje pokój. Na mocy konferencji zorganizowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Teheranie oraz w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w Jałcie i Poczdamie przywódcy trzech mocarstw Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Z S R R decydują o kształcie powojennego świata i podziale stref wpływów w Europie.
Jeszcze przed rozpoczęciem konferencji wielkich mocarstw w Teheranie sojusznicy zachodni zaproponowali rozwiązanie kwestii granicznych w ten sposób, że wschodnią granicę Polski powinna określać tak zwana linia Curzona. Natomiast jeśli chodzi o granicę zachodnią, to sojusznicy zachodni zgadzali się z propozycjami wysuwanymi przez Stalina, a mianowicie związanymi z propozycjami przesunięcia zachodniej granicy Polski.
Wykorzystując ugodowość i sympatię amerykańskiego prezydenta Franklina Delano Roosevelta oraz zachowawczą postawę brytyjskiego premiera Winstona Churchilla, Stalin przyjął, że po zakończeniu wojny radziecka strefa wpływów sięgać będzie tak daleko, jak daleko doszedł sowiecki żołnierz.
Musimy pamiętać, że konferencja w Jałcie odbywała się na przełomie lutego i marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w którym to czasie Armia Czerwona no, praktycznie rzecz biorąc stała już na linii Odry.
Fakt pokonania hitlerowskich Niemiec tylko zaostrzył apetyt Stalina. Podążając na zachód, Armia Czerwona zajęła nie tylko terytorium Polski, ale w zasadzie przejęła kontrolę nad całą Europą Środkową i Południową, zajmując przy okazji jedną trzecią terytorium Niemiec.
Sowieci, chcąc kontrolować sytuację na podbitych terenach, przede wszystkim ustanawiają władzę, władzę, która jest zależna w stu procentach od władzy moskiewskiej.
W ślad za oddziałami Armii Czerwonej postępowały służby specjalne przede wszystkim N K W D i wojskowy Smiersz.
Zwycięstwo nad niemiecką trzecią Rzeszą nie oznaczało jednak końca wojny. Na placu boju pozostał wciąż sojusznik Hitlera, japoński cesarz Hirohito. Mimo intensywnych nalotów Japonia nie chciała się poddać. Amerykanie zdecydowali się więc użyć nowego rodzaju broni, o posiadaniu której marzyli Hitler i Stalin.
The Enola Gay's mission starts from Tinian in the Marianas.
szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Enola Gay, czyli ciężki bombowiec Boeing B dwadzieścia dziewięć Super Fortress, zrzucił bombę atomową na Hiroshimę. Trzy dni później kolejna bomba została zrzucona na miasto Nagasaki.
The massive bomb has been loaded.
Był to pierwszy akord przyszłego wyścigu zbrojeń.
Również Rosjanie prowadzili swoje własne programy badań nad bronią jądrową, ale stopień ich zaawansowania był znacznie bardziej opóźniony i ograniczony, przede wszystkim wynikający z tego, iż Rosjanie nie dysponowali na swoim terytorium złożami uranu. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Dolny Śląsk znalazł się w nowych granicach państwa polskiego. Był to region, który już w czasach nazistowskich odgrywał istotną rolę, a powodem tego były między innymi złoża rud uranu, które Niemcy wykorzystywali do swojego programu nuklearnego.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej świat dzieli się na dwa takie obozy. Obóz kapitalistyczny, nazywany skrótowo obozem zachodnim, i obóz socjalistyczny, nazywany skrótowo obozem wschodnim. I jedni i drudzy widzą olbrzymi potencjał w ziemiach Dolnego Śląska. Dla jednych jest to potencjał e, e, związany z gospodarką, z minerałami, a dla drugich ten, który ma chronić ewentualny atak Związku Radzieckiego na kraje zachodnie.
Centralna Grupa Wywiadowcza. Raport wywiadowczy z dnia piętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku.
Na Śląsku prowadzone są prace fortyfikacyjne. Trwa budowa betonowych bunkrów z dwoma wylotami. Bunkry łączone są ze sobą okopami, w których wykonywane są stanowiska dla karabinów maszynowych. Fortyfikacje budowane są na linii Przemków, Zwrotowo, Żagań, Żarów. Na północ i na południe od tych miejscowości znajdują się linie bunkrów. Podaje się, że na południu zbudowano bunkry w Lubaniu i Jeleniej Górze. Prace budowlane rozpoczęto już wczesną wiosną.
Pierwszy raport, jakim dysponujemy, jest to raport z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, wysłany przez szpiega lubańskiego do swoich mocodawców w Ameryce. Raport informuje o rozpoczęciu rozbudowy linii umocnień na granicy zachodniej. Umocnienia mają być, mają być stworzone na e, wybuch ewentualnego konfliktu, konfliktu wojennego, jaki przewiduje przede wszystkim władza sowiecka, ale również rząd warszawski.
Dolny Śląsk z pewnością wzbudzał zainteresowanie, no przede wszystkim dlatego, że jest to zachodni obszar Polski. W związku z tym to, co tutaj się działo z punktu widzenia infrastruktury militarnej, no musiało budzić zainteresowanie.
Centralna Grupa Wywiadowcza. Raport wywiadowczy z dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku.
Koszary w Lubaniu są położone mniej więcej w centrum miasta. Składają się z pięciu do ośmiu trzypiętrowych budynków. Koszary są okupowane przez polską artylerię od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Agent zaobserwował na podwórku kilka dział kalibru siedemdziesiąt siedem milimetrów.
Jak pozyskiwano szpiegów do współpracy? Sposobów było kilka, jeśli nie kilkanaście. Przytoczyć należy te podstawowe. Pierwszy to oczywiście powód ideologiczny. Nie podoba mi się ustrój, nie podobają mi się granice. Drugi powód to ekonomiczny. Do dnia dzisiejszego ludzie chcą dużo zarobić, szybko zarobić. Kolejny sposób pozyskiwania szpiegów to sprawy obyczajowe i szantaż. Osoba złapana na sytuacji niedwuznacznej dostaje propozycję nie do odrzucenia. Albo z nami współpracujesz, albo tracisz pracę, tracisz wysokie stanowisko.
Centralna Grupa Wywiadowcza. Raport wywiadowczy z dnia ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku.
Była fabryka I G Farben, benzyny syntetycznej i kauczuku w Heidelberg, została zrekonstruowana i jest obecnie największym zakładem chemicznym w Polsce. Zajmuje powierzchnię około trzydziestu kilometrów kwadratowych. Kolejna fabryka benzyny syntetycznej znajduje się w Lubaniu, a w Wałbrzychu produkowany jest kauczuk syntetyczny.
Dla szpiega raportującego o e, infrastrukturze, jaka budowała się, jaka powstawała, jaka była odbudowywana na ziemiach zachodnich, bardzo ważne były wszystkie fabryki funkcjonujące w regionie Lubania i okolic.
Wywiady zachodnie, w tym amerykański, zainteresowane były pozyskiwaniem informacji no, w utajnionych zakładach.
Centralna Grupa Wywiadowcza. Raport wywiadowczy z szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku.
W O P jest podzielony na dwanaście brygad na terenie całej Polski. Każda brygada ma od czterech do ośmiu batalionów, w zależności od wielkości i ważności obszaru brygady. Batalion W O P ma od pięciu do siedmiu strażnic, w zależności od ważności i obszaru batalionu.
Przypadki umieszczania w strukturach Wojsk Ochrony Pogranicza szpiegów musiały być częste, co wynika właśnie z tych raportów. Czy jednak była to średnia jeden w ciągu roku, czy trzech, to zależało od tego, czy rezydentowi udało się pozyskać takich szpiegów. Dla Sowietów i dla Amerykanów Dolny Śląsk, czy też ziemie zachodnie miały bardzo ważne znaczenie, kluczowe wręcz znaczenie. Bo to tutaj e, Sowieci instalują swoje jednostki wojskowe, jednostki pancerne. W takim trójkącie Żagań, Żary, Gubin, do którego jeszcze dochodził Świętoszów, stoją jednostki uderzeniowe, jednostki uderzeniowe Armii Czerwonej, a później Armii Radzieckiej.
Z chwilą, gdy Rosjanie potwierdzili dostępność złóż uranu w Kowarach, natychmiast cały ten obszar utajnili. Przede wszystkim wysiedleni zostali do Niemiec autochtoniczni mieszkańcy, w tym oczywiście w pierwszym rzędzie górnicy, którzy pracowali w niemieckich kopalniach na tym terenie.
Centralna Grupa Wywiadowcza. Raport wywiadowczy z siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku.
Obszar występowania złóż uranu znajduje się pomiędzy Lubaniem i Raciborzem. Sowieci rozpoczęli działalność w zakresie wydobywania uranu w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, prowadząc działalność w kopalni Kowary, która została otwarta jeszcze przez Niemców. W międzyczasie prowadzili badania geologiczne i począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku otworzyli kolejne kopalnie uranu w następujących miejscowościach: Lądek-Zdrój, dawniej Landau, Rusinowo, Wojcieszyce.
Kopalnie uranu, które znajdowały się na terenie Dolnego Śląska, były już eksploatowane przez Niemców. Rosjanie, wchodząc tutaj, wiedzieli o nich i postanowili i rozpoczęli je, ich eksploatację. Ich eksploatację, aby zbudować swoją własną bombę atomową. Amerykanom zależało bardzo na tym, aby poznać te tajemnice, ponieważ chcieli być monopolistami na broń atomową, na bombę atomową.
Pozyskiwanie informacji, w jakim stopniu, w jakim zakresie Rosjanie dysponują tymi złożami, no, miało strategiczne znaczenie. Tym bardziej, że Rosjanie bardzo szybko odcięli ten obszar od jakiejkolwiek infiltracji.
Górnictwo uranu na Dolnym Śląsku było koncesjonowane i bardzo mocno sprawdzane przez Sowietów. Służby specjalne sowieckie praktycznie funkcjonowały w każdym zakładzie. Każdy gram, każdy kilogram uranu był wydobywany pod nadzorem żołnierzy. Następnie uran wydobyty z kopalni przewożony był do, i przerobiony, przewożony był do Legnicy, a stamtąd drogą lotniczą wywożony był do Związku Radzieckiego i następnie wykorzystywany do budowy broni atomowej, broni atomowej radzieckiej.
Doniesienie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku jest ostatnim, jakie znalazło się w wojskowych archiwach. Kim był amerykański szpieg i jakie były jego dalsze losy? Czy wpadł, czy też pozostał nieuchwytny? Tego nie wiemy. Pewne jest, że przez ponad dwanaście lat dostarczał Amerykanom niezwykle cennych informacji.
Na chwilę obecną nie możemy stwierdzić dokładnie, kto to był. Te dane, dane osobowe takiego, takich osób, takich szpiegów zawsze są najbardziej strzeżoną informacją we wszystkich wywiadach, kontrwywiadach.
Do tej pory niestety mamy zbyt mało informacji źródłowych, które pozwalałoby na pełną ocenę stopnia zainteresowania obcych wywiadów obszarem Dolnego Śląska.
Kordonówna zgłasza się do armii organizowanej w Rosji pod dowództwem generała Andersa. Rozpoczyna się epopeja, którą artystka wspomina jako jedno z największych jej przeżyć. Transport sierot i dzieci polskich ciężarówkami z Aszchabadu.
Z dokumentów, które są dostępne na chwilę obecną, mówiącą o działalności szpiega lub też szpiegów, siatki szpiegowskiej na terenie Lubania i okolic, niestety nie możemy wywnioskować, w jaki sposób ten szpieg sporządzał informacje i w jaki sposób przekazywano je dalej. To również należy do najbardziej ścisłych tajemnic wywiadów. Dzisiaj wiemy jednakowoż, że były to różne metody. Była to metoda za pomocą urządzenia Iskra, metoda za pomocą radia, metoda wysyłania kartek pocztowych, na których umieszczano mikrokropki, na których były umieszczone informacje szpiegowskie. Tych i, i, metod było bardzo, bardzo dużo.
Ujawnione przez Radio Wrocław materiały mówiące o działaniach szpiegowskich na rzecz wywiadu amerykańskiego na terenie Dolnego Śląska mogą być bardzo interesujące. Tematyka ta jest raczej słabo znana i, a co za tym idzie, słabo rozpoznana.
Jak wyglądała sprawa weryfikacji? A więc szpieg raportował do rezydenta, rezydent raportował dalej. Następnie komórka w wywiadzie weryfikowała te informacje. Analitycy sprawdzali. Yy, przychodziły inne raporty innych szpiegów i na bazie tej i na bazie innych informacji weryfikowano prawdziwość tych informacji. Na przełomie czterdziestego piątego i czterdziestego szóstego roku Reinhard Gehlen, pozyskany do współpracy przez amerykański wywiad, były generał, dowódca jednostki agentów szpiegów przy Wehrmachcie, organizuje siatkę szpiegowską. Organizuje siatkę szpiegowską z rezydentami. Te informacje mówią nam, złożone z raportami, że osoba raportująca do Stanów Zjednoczonych musiała współpracować z rozgałęzioną grupą szpiegów, która działała na tym regionie.
Myślę, że warto byłoby drążyć i poszukiwać większej liczby materiałów na ten temat, aby uzyskać pełniejszy obraz tego, jaką rolę odgrywał lub mógł odgrywać Dolny Śląsk w starciu pomiędzy blokiem wschodnim a zachodnim.